No, co, jeśli chodzi o metody badawcze, cały czas immunoterapia trzyma się bardzo mocno i dobrze, że, że te metody są rozwijane, coraz więcej wiemy na temat układu immunologicznego, coraz lepiej jesteśmy w stanie w niego ingerować, mamy nowsze, skuteczniejsze, selektywniejsze metody immunomodulacji i miejmy nadzieję, że tego typu, tego typu metody leczenia będą stosowane z coraz większym powodzeniem. Na pewno dobrym przykładem tutaj jest leczenie choroby Devika, inaczej N M O. Tutaj jest rzeczywiście wysyp preparatów, które, które, które okazują się być skuteczne, więc dobrze, że mamy poprzez poznanie mechanizmu działania choroby, dobrze, że mamy teraz leki korzystające z tych właśnie mechanizmów i dające nam lepszą możliwość opanowania tego przecież bardzo złego i bardzo, bardzo potencjalnie uszkadzającego schorzenia. No druga grupa to jest leczenie genetyczne. Tutaj mamy znowuż przykłady z chorób neurozwyrodnieniowych, na przykład z S M A, czyli rdzeniowego zaniku mięśni, terapii, które są znowu oparte o mechanizmy, o poznanie mechanizmów genetycznych i możliwość ingerencji w te mechanizmy. No, jest to ciekawy przykład tego, że coś do tej pory było uznawane za leczenie prawie że niemożliwe do osiągnięcia, efekty terapeutyczne, które byłyby no, nie do pomarzenia. Okazuje się, że, że, że i także i tutaj jest możliwość ingerencji i miejmy nadzieję, że to otworzy ścieżki dla innych genetycznie, genetycznie powiązanych schorzeń neurodegeneracyjnych ośrodkowego układu nerwowego.